Głównym naszym zadaniem jest bezpieczeństwo, bo bezpieczeństwo, jak to powiedział już Masłow, jest drugim takim, drugą potrzebą człowieka, jeżeli chodzi o, o wszystkie potrzeby. Dobitnym przykładem jest właśnie, są właśnie uchodźcy z Ukrainy. Jeżeli nie ma bezpieczeństwa, to człowiek nie może realizować żadnej innej wyższej potrzeby. I my właśnie to bezpieczeństwo staramy się zapewnić, zapewniamy i myślę, że wychodzi nam to bardzo, bardzo dobrze.
Pragnę podkreślić, że gdyńscy policjanci z dumą, pasją i wielkim zaangażowaniem dbają o to, aby Gdynia była miastem bezpiecznym. Stoimy zawsze po stronie dobra, po stronie słabszych, pokrzywdzonych. Chronimy i pomagamy.
Chciałem Państwu bardzo za to podziękować, za tę chwilę, za ten czas współpracy między miastem Gdynia a policją podczas pandemii, za, ten, za pomoc w współpracę przy tym trudnym dzisiaj wyzwaniu, jakie jest pomoc obywatelom Ukrainy, którzy znajdują się w naszym mieście czy w naszym kraju. Chciałem Państwu bardzo za to podziękować. Nie ukrywam, że miasto Gdynia, mieszkańcy Gdyni zawsze mogą liczyć na Państwa i chyba największym podziękowaniem dla Państwa jest to, że mieszkańcy Gdyni czują się w naszym mieście bardzo bezpiecznie. Za to w imieniu mieszkańców Gdyni, za to w imieniu oczywiście pana prezydenta, doktora Wojciecha Szczurka, Państwu dziękuję.